Trwa nabór do jedynego miejskiego żłobka Jaś i Małgosia. Żłobek jest zmodernizowany, nowoczesny, przystosowany tak naprawdę już do przyjęcia i do opieki nad dziećmi. No myślę, że na XXI wiek mają własną salę doświadczenia świata, mają świetnych fachowców, zapewniają zarówno opiekę, jak i też dbają o rozwój najmłodszych dzieciaków od zajęć plastycznych, oczywiście dostosowanych do wieku, rytmicznych, przez chociażby zajęcia z języka angielskiego, tak żeby się dzieci mogły osłuchiwać już z tym językiem obcym. Także zachęcam do tego, by właśnie skorzystać z oferty tego nowoczesnego, wyremontowanego, pięknego żłobka miejskiego Jaś i Małgosia. Oferty, właściwie to nie oferty, a wnioski można składać do 30 kwietnia. Wszystkie dokumenty dostępne są zarówno na stronie internetowej żłobka, jak i też w samej placówce. Oczywiście tutaj specjalne są przywileje dla osób, które samotnie wychowują dzieci lub ewentualnie dla rodzin wielodzietnych.